Mieszkańcy Siedlec zdecydowali, że Galeria Siedlce jest potrzebna.
Witaj, Paulino.
Dzień dobry, witam Cię, Tomku, i witam Państwa bardzo serdecznie. Z wielką przyjemnością spędzę z Wami ten dzień, uroczysty dzień, bo pierwsze urodziny galerii. No, od roku już się tutaj spotykacie, robicie zakupy. Ciepłe życzenia dla wszystkich tych, którzy tutaj na co dzień pracują, którzy tworzą tę galerię.
When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm.
Przeprowadzimy konkurs.
Zaostrzymy Państwu jeszcze bardziej apetyt. Już teraz zapraszamy dwóch uczestników.
I don't want you to be no slave. I don't want you to work all day. But I want you to be true. And I just wanna make love to you, yeah. Love to you, yeah.
Sobie namalować, powiedz.
Ooh, love to you. All I wanna do is wash your clothes.
Serdeczne gratulacje z okazji pierwszej rocznicy powstania Galerii Siedlce.
I don't want to keep you indoors.
I myślę, że ten projekt się udał i jest to moja duma i bardzo się z tego cieszę.
There ain't nothing for you to do but keep me making love.
A nie tak dawno jeszcze było tutaj ściernisko. Dziękuję Państwu, że jesteście, nie zawiedziemy.
This is song for the broken hearted. No silent play for the fifth departed.
Liczba kuleczek umieszczonych w pojemniku wynosi 2367.
Ain't just to be just a face in the crowd.
Miejsce trzecie, telewizor 42-calowy LG, pan Igor Woźnica.
Luck is luck gonna make your breaks.
Prosimy gromkie brawa, to już trzecie miejsce.
It's my life.
I dowiemy się, kto jedzie do Turcji, a kto jedzie do Francji. Zapraszamy na scenę bardzo gorącymi brawami panią Ewę Małaszek oraz Paulinę Zbieć.
Ale brawa, brawa, jeszcze raz gromkie brawa.
Wycieczka do Francji wędruje do pani Ewy Małaszek.
I brawa dla pani Ewy, drugie miejsce w naszym konkursie.
Wycieczka do Turcji wędruje do pani Pauliny Zbieć.
Ale brawa, gromkie brawa dla pani Pauliny, to ona zwycięża w tej wspaniałej loterii, która trwała 28 marca aż do wczoraj.
But stand tall when calling you out. Don't baby break, baby, don't back down. It's my life.
To, co nam było. Tak. Ja za to, co nam było. To nie.